Dzień dobry! Po przerwie wracam z nowym filmem do słuchania dla Was. Mam tak intensywny okres w pracy, że kompletnie nie mam przestrzeni w mózgu na nagrywanie i montowanie czegokolwiek, ale jeszcze w grudniu zabrałam się za przygotowanie pewnego filmiku, więc trzeba było się za niego jednak zabrać. Mianowicie zabrałam sobie na jedną kupkę wszystkie fizyczne książki, których nie przeczytałam z moich półek, żeby je Wam pokazać i zrobić z nich sobie T B R. Pod koniec zbierania tych książek okazało się, że miałam ich dwadzieścia kilka i ostatecznie wyszło ich dwadzieścia pięć. Miałam wtedy taką myśl, że no może to jednak sygnał z kosmosu, żeby jednak zrobić ten filmik dwadzieścia pięć książek na dwudziesty piąty rok. I nawet przez chwilę sądziłam, że tak faktycznie zrobię, no ale potem jednak rozsądek wziął górę i nie nazywam tego stosu sama przed sobą książkami do przeczytania w tym roku, a do przeczytania kiedyś tam. Ale nadal bardzo chętnie Wam je teraz pokażę, więc nie ma co przedłużać, lecimy do książek, o każdej krótko, bo przecież lektura dopiero przede mną. Jak ktoś ma ochotę popatrzeć, to wstawiam moje oryginalne zdjęcia i cały rosnący ich stosik. Na start Afryka to nie państwo, Dipo Faloyin. Reportaż, który ma uświadomić na wielu poziomach to, co w tytule, że Afryka to mnogość nacji, narodów, kultur, od wiosek po rozwinięte wielomilionowe metropolie. Jest też temat kolonializmu, tego jak organizacje charytatywne bardziej szkodzą, a nie pomagają i w ogóle kwestie, które tak to dla nas, Europejczyków, są stereotypami, które jednak ciężko wyplenić, bo brakuje źródeł. Więc to może wreszcie się zmieni dzięki tej książce. Narodziny pigułki Jonathan Eig. Historia powstania najbardziej przełomowej antykoncepcji oraz siłą rzeczy historia jej twórców oraz walki, jaką musieli przejść, żeby ich wynalazek pojawił się ostatecznie na rynku. Kiedyś tę książkę zaczęłam, ale nie była dla mnie tak wciągająca, jak oczekiwałam i przerwałam jakoś w jednej trzeciej, ale nie pamiętam kompletnie nic, więc będę zaczynać od początku. Jagiellonowie, Złoto i rdza, Sławomir Leśniewski. Powieść historyczna, no niespodzianka, kto by się spodziewał po tytule. Podobno mocno osadzona w realiach historycznych, pokazująca blaski i cienie wielkiej dynastii. Zbliża się małymi krokami do mnie ta książka, zbliża się. I to jest w ogóle podobno trzydziesta książka w dorobku autora. Nie słyszałam, żeby to były jakieś brednie historyczne typu Wielka Lechia. Proszę mnie w razie czego ostrzec w komentarzach, ale wydaje mi się, że jest to porządna praca. Jestem ciekawa, jaki będzie tu klimat samej powieści i czy te aspekty historyczne nie przyćmą w jakiś sposób historii, którą autor chce przekazać i czy nie zrobi się z tego nuda.
Dalej Drwale, monumentalna saga autorstwa Ani, Ani o francuskim nazwisku, choć amerykańskim pochodzeniu. I teraz muszę sprawdzić, jak to się wymawia i udawać, że wiedziałam. Ani Proulx. Książka, na której podstawie wyszedł wcale niezły serial produkcji National Geographic. Tak dobrze słyszycie, National Geographic. Gra tam mój ulubiony aktor David Thewlis. Polecam. Za książkę zabrałam się w czasie lockdownu, ale ma tyle wstawek po francusku, bez przypisów, że zrezygnowałam, ale może kiedyś powrócę. A jest to historia wielu pokoleń kolonialistów oraz tubylców w trakcie osiedlania terenów obecnej Kanady, zdaje się, jakby w Nowej Francji tam jest chyba. Zaczynamy od perspektywy dwóch typów, trochę spod ciemnej gwiazdy, którzy podpisują kontrakt taki w stylu feudalnym na służbę w zamian za perspektywę zdobycia ziemi i nowego życia w przyszłości. W serialu ważny był też wątek konfliktu z plemieniem Indian lokalnym oraz wątek kobiet, które wysłano w celu wydania ich za mąż za tutejszych godnych tego mężczyzn, więc zakładam, że w książce ten wątek też będzie. Książkę znalazłam kilka tygodni temu w kawiarni na półce z book crossingiem, sama jej więc nie kupiłam, ale może to właśnie był znak, żeby czytać. Linia oporu Jacek Dukaj. Książka, której się boję, bo boję się, że jestem nie dość rozgarnięta na Dukaja, a o samej książce nie wiem nic, więc zerknijmy na opis. Paweł Kostrzewa zajmuje się projektowaniem sensu życia dla milionów ludzi. W końcu i on traci poczucie sensu. Czy z fikcji, które sam produkuje, mogą się zrodzić wartości absolutne? Jak uratować się przed nihilizmem, gdy wszystko jest płynne? Świat, człowiek, język, wartości. Bo przecież coś musisz robić, kiedy nie musisz robić niczego. To ciężka praca, najcięższa. Wymyślać i nieustannie aktualizować repertuar sensów życia. Może być kolor bluzki, może mieć z bonusem do atrybutów, a może system metafizyczny. No, może to być grubo tutaj. Dalej Biblioteka na górze Opiec, Scott Hawkins, kupiona na wyprzedaży w świecie książki za jakieś piętnaście złotych, a wyczajona jako polecajka na kanale o książkach. Ja lubię dziwne książki, a ta jest dziwna i brutalna do tego. Opowieść o olbrzymiej bibliotece, w której są katalogi na temat wszystkich możliwych aspektów. I jeżeli ktoś się z nim zapozna, z danym aspektem, z daną dziedziną, to pozostaje mistrzem tej konkretnej dziedziny. Natomiast zaginął opiekun całej biblioteki i jego uczniowie próbują dowiedzieć się, co się stało. Enigmatyczne, ale bardzo intrygujące.
Dalej Powidoki, Kamil Zińczuk. Opowieść o pokoleniu X, czyli obecnych trzydziesto-czterdziestolatkach, raczej od tej negatywnej strony, od strony uzależnień, beznadziejności, nieudanego życia, ale z taką nutką nadziei i pozytywnej wiary w przyszłość, wszystko w klimacie Lublina, bo i autor jest z tego miasta. Nie ma Mariusz Szczygieł. Nie ma kogoś, nie ma czegoś, nie ma przeszłości, nie ma pamięci, nie ma widelców do sera, nie ma miłości, nie ma życia. Rozmowy z osobami bardzo różnego pokroju, od czeskiej poetki przez ukraińskiego żołnierza po samego ojca autora, z którym wybierali się razem do Pragi, jednego z najukochańszych miast autora, jeśli nie najukochańszego, chyba jednak tak. Rącze konie, Cormac McCarthy. Pierwszy tom trylogii Pogranicza, amerykańskiej klasy, historia dorastających młodych, klimat westernu, jest ekranizacja z Mattem Damonem i Penelopą Cruz. Więcej nie wiem, bardzo dobrze, wiedzieć nie chcę. Kosmiczne zachwyty Neil deGrasse Tyson. Nigdy nie skończyłam tej książki, nie wiem czemu. Czytałam ją i byłam święcie przekonana, że ją skończyłam. Po czym spojrzałam do moich statystyk i okazało się, że jednak nie. Popularno-naukowa książka, bardzo popularna <laughs> też, jak i sam autor. Niestandardowe pytania o kosmos z odpowiedziami przystępnymi dla każdego. Nudne słowo na N, Rafał Żak. Książka znów popularno-naukowa, ale z trochę innej strony, bo koncentrująca się na najważniejszych nazwiskach w historii nauki, tych, których widzicie na zdjęciu na okładce. Na ludziach i przy okazji też o tym, na przykład dlaczego jedyną kobietą wśród nich jest Skłodowska. Byłam na targach książki na spotkaniu z autorem i zapowiada się bardzo dobrze. Wisła, biografia rzeki. Historia naszego kraju z uwzględnieniem w pierwszej linii naszej największej rzeki. Autor wielu historycznych bestsellerów opowiada o jej wdziękach i kaprysach, o charakterystycznych cechach oraz roli, jaką odgrywa w całych dziejach Polski. Przyjrzymy się Wiśle z perspektywy przyrodniczej, historycznej i kulturowej. Poznamy jej gniew, emocje i uczucia, jakie wzbudzał wiślany krajobraz. Posłuchamy zwi- związanych z nią legend. Będzie też to o tym, co i jak rzeka daje i odbiera, jak nagradza i karze. To może być albo bardzo dobre, albo po pewnie intrygującym początku bardzo nużące. Trochę się tego obawiam. Orgazm chce więcej. Dorian Solot, Marshall Miller. Poradnik o tym, co w tytule. Nie pierwszy i nie ostatni. Każda jedna taka książka jest opisywana jako ta wyjątkowa i przełomowa. No, dla mnie nic nie przebije. Ona ma siłę od Emilii Nagoski, ale może w tej będzie jeszcze coś nowego, o czym nie wiem.
W połowie naszej drogi książka, o której nie słyszałam nigdzie i nic, a trafiłam na nią w lubelskiej kawiarni z książkami między słowami. Tytuł To wróci przeszłość i przyszłość pandemii pod redakcją Joanny Bednarek, Przemysława Czaplińskiego. To podobno pierwsze tak wszechstronne omówienie zjawiska pandemii, która nas dotknęła. Cały tom przeszywa pytanie, czy stworzona przez pandemię szansa na zmianę została wykorzystana, czy zmarnowana. Napięcie między optymizmem a pesymizmem organizuje wszystkie teksty. Mam oczekiwanie co do tych tekstów, że będą rzetelne, oparte na statystykach, badaniach, a nie na opiniach i widzimisię pojedynczych autorów z tychże tekstów. Czy to się spełni? Nie wiem, ale mam nadzieję. Sztuka, przewodnik dla lubiących rozkminiać bez bólu, Erik Grzymkowski. Jestem absolutną ignorantką, jeżeli chodzi o sztukę i zawsze brakowało mi książki, która by mnie trochę, chociaż na chwilę z tej ignorancji wyrwała i dała mi chociaż namiastkę wiedzy na ten temat. A to ma być właśnie przewodnik po najważniejszych nurtach i kierunkach w sztuce, od dawnych do współczesnych, które szczególnie mnie interesują, bo pojęcia nie mam o nich zielonego. Ja się zatrzymałam gdzieś na etapie Bauhausu, a i to dosyć przelotnie. Pociecha rzeczy okrągłych, Clemens Setz. Ile ja już razy mówiłam o tej książce? No ze trzy na pewno, przy tym po raz pierwszy w przewidywaniach książek pięciogwiazdkowych w zeszłym roku. Zbiór opowiadań szalonych, dziwacznych, z twistami, nietypowymi tematami do przemyśleń. Tyle się nasłuchałam dobrego o tej książce, że chyba dlatego ja jej nie ruszam, bo się boję, że nie wyjdzie tak dobrze, jak wszyscy mówią. A wtedy mnie, germanistkę, zaboli serduszko. Więc bardzo, bardzo cię proszę, książeczko, bądź dobrą, wspaniałą książką. Ruda Kejla, Izaak Baszewis Singer, przedwojenny żydowski półświatek, biedna dzielnica wypełniona podrzędnymi knajpami i burdelami, miejsce, gdzie rządzi handel i erotyka, dosłownie i w przenośni narzuca pytanie o czystość, porządek i obecność Boga. Mało znana, pierwszy raz publikowana w Polsce powieść tego noblisty, ciekawi mnie właśnie z uwagi na tę nagrodę dla autora. Śmierteńka Lucy Fowlerowa, kolejna w moim dorobku czeska powieść. Marie lubi dotykać nieznajomych. Intencjonalnie. Kiedy kasjer daje mi resztę, wyznaję, przywieram palcami do jego dłoni, jakbym chciała się do niej przykleić. Pcha się w kolejkach, siada w ścisku, staje wśród czekających na metro lub tramwaj. A kiedy jesteśmy już w środku, opieram się o nich, chwytam poręcz kilka centymetrów od cudzej dłoni, a potem pomału, pomalutku, pomalusieńku przysuwam swoją coraz bliżej i bliżej. Obawia się, że chyba nigdy nie była w pełni sobą. Zawsze tylko pomieszkiwałam w światach innych ludzi. Wprowadzałam się do nich jak do cudzych domów. Czuję się jak rama bez obrazu, szczotka bez szufelki, półprosta, nieskończone zda.
Ja zaczęłam czytać tę książkę w grudniu i była na tyle intrygująca, miała na tyle ciekawy styl, że ja ją zostawiłam, żeby ją mieć na ten rok, żeby atmosfera przełomu roku mnie jakoś nie zepsuła. Także czekam bardzo. Obserwatorium Jarosław Szczyżowski. Meteorolodzy w obserwatorium na Śnieżce rejestrują serię niepokojących dźwięków układających się w tajemniczy komunikat. Jednocześnie wokół najwyższego szczytu Karkonoszy pojawia się gigantyczny kokon z chmur. Ludzie, którzy mają kontakt z anomalią, tracą zmysły, cierpią na chorobę popromienną, a niektórzy znikają bez wieści. Karkonosze plus Archiwum X równa się moje duże oczekiwania. Sztuka obsługi penisa dwa, nowe wyzwania. Przemysław Pilarski, Andrzej Gryżewski. Na targach książki byliśmy z mężem po autograf po wysłuchaniu rozmowy z autorami i usłyszeliśmy od nich: otwarcie reagowaliście, fajni jesteście. No bo i temat i ważny, i fajny. Druga część, nowe tematy, więc znów mam nadzieję, że coś mnie zaskoczy, a na pewno się pośmieję, bo humoru tu też nie brakowało. W połączeniu oczywiście z konkretami. Ogrody na popiołach, Sabina Waszut. Powieść o obozie na Zgodzie. O poczuciu niesprawiedliwości i o tajemnicy, którą skrywało kilka pokoleń Ślązaków. Styczeń czterdzieści pięć. Rodzina Karola Plocha z trwogą, ale i z nadzieją oczekuje wkroczenia do Katowic wojsk Armii Czerwonej. Nikt nie wie, jak wyzwoliciele potraktują wielokulturowe miasto, które splata ze sobą historię dwóch narodów, a polsko-niemieckie małżeństwa, takie jak Karola i Margot, są powszechne. Jeżeli ta książka da mi taką satysfakcję, jaką daje mi saga kaszubska, to będzie przewybornie. Krótka historia ekonomii. Nial Cisztajni. Nie mam pojęcia, jak przeczytać nazwisko, przepraszam. I w ogóle zapomniałam, że mam tę książkę. Mam z tej serii krótką historię filozofii i to była świetna książka, która pozwoliła mi uzupełnić wiedzę właśnie z filozofii, o której mam małe pojęcie, więc tego samego oczekuję tutaj. Prostego języka, ale nie całkiem dziecięcego, o historii ekonomii, czyli znowu z dziedziny, na której nie, nie znam się jeszcze mniej niż na filozofii. Relacje w świecie wysoko wrażliwych, Joanna Kozłowska, Magdalena Kopenhagen. Do mojej kolekcji o wysokiej wrażliwości i nie chodzi wcale o to, że ktoś jest wrażliwy na światło albo dźwięki, tylko o sposób życia, o nasze charaktery i wewnętrzną wrażliwość, która czasem, mimo ładnej nazwy, utrudnia budowanie relacji z innymi. Przedostatni mój wyrzut sumienia jeszcze jakoś ze studiów. Południca Julia Frank. I szczerze, szanse, że ja to przeczytam, są bliskie zeru.
Bardzo ważna książka w historii literatury Niemiec dwudziestego pierwszego wieku. Niemiecka Nagroda Literacka dwa tysiące dwadzieścia dwa tysiące siedem. Opowieść o kobiecie. Helena opuszcza rodzinny Budziszyn, by zachłysnąć się atmosferą pulsującego energią Berlina lat dwudziestych dwudziestego wieku. Zostawia za sobą zimną, okrutną matkę i przedwczesną śmierć ukochanego ojca, nie potrafi jednak od tego uciec. Nie wiem, czy ja chcę. Chyba nie chcę. Studia mi wystarczą za takie książki. Jedyne, co mnie ciągnie, to ta perspektywa pisania z dwudziestego pierwszego wieku już, a nie tych wcześniejszych lat, ale jak ta książka leży u mnie od sześciu lat na pewno, to naprawdę marne są szanse, skoro o niej w ogóle nie myślę. A na koniec najnowszy nabytek, kategoria dobra cena, czyli za darmo, a dokładnie za darmo boss czyjejś biblioteczki, Cujo, Stephen King. A biblioteczka należy do mojego teścia, który przeczytał Kinga wszystko, chyba oprócz baśniowej opowieści. Mój mąż też masę tego przerobił, a ja Kinga nie przeczytałam z powieści nic. Przeczytałam tylko krótki Rok Wilkołaka i to w ogóle nie jest reprezentatywne, jeśli chodzi o tego autora. A Cujo to olbrzymi Bernardyn, jest spokojnym i przyjaznym stworzeniem, do czasu, gdy w pogoni za królikiem wpada do kryjówki zarażonych wścieklizną nietoperzy. Walcząc z niezrozumiałymi zmianami, które w nim zachodzą, chore zwierzę stopniowo zmienia się w psa mordercę. Wydaje mi się, że na start z Kingiem będzie ok i mam taką nadzieję. I to już wszystkie moje książki papierowe z moich półek, które miejmy nadzieję kiedyś sobie przeczytam. Nie narzucam sobie samej terminów w tym roku. Kilka z tych książek jednak chodzi za mną i patrzy się na mnie intensywnie, a ja na nie zerkam z coraz większą częstotliwością niż na inne. Także mam nadzieję, że w podsumowaniach czytelniczych zaczną się pojawiać jednak już w tym roku i sukcesywnie będę mówiła Wam o nich więcej. Trzymajcie kciuki, a ja na dzisiaj dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.